Cześć, z tej strony Reeposter, a to jest dość nietypowy odcinek, ponieważ, jak widzicie, jesteśmy w Minecrafcie. A więc o co chodzi? Witam was serdecznie w audiologu. Co to jest audiolog? Bo zapewne, znając życie, o to ogólnie mi chodziło. A więc o co mi chodziło? Aj! Przycina lekko od czasu do czasu. O to chodzi, że jeżeli nie znasz mnie i nagle wtrafiłeś tutaj na mój kanał, na ten film, ponieważ zobaczyłeś Minecraft, gdzieś się wypromowałem czy coś, to witam cię serdecznie. Ja jestem Reeposter, a to jest moja seria audiologów. I to jest pierwszy troszeczkę taki bardziej wizualny audiolog. Dlaczego? Ponieważ chciałbym omówić dzisiaj nie tyle co Minecrafta, co całą scenę Minecraft, łącznie ze stronami internetowymi i polski, a zwłaszcza polskim YouTube, polską społecznością YouTube, ponieważ mam kilka ciekawych rzeczy do powiedzenia na ten temat. Znaczy, mam nadzieję, że to są ciekawe rzeczy. I chciałem przyciągnąć jak największą ilość słuchaczy właśnie poprzez taki sposób, jak właśnie ten, czyli powiedzmy, że latamy tutaj po moim świecie jakimś tam sprzed kilku miesięcy z Minecrafta. A więc tak, zacznijmy. Minecraft to jest, jak dobrze wiecie, rewolucyjna gra sprzed kilku lat. Osobiście kupiłem ją może w wersji 1.5 beta. Od tego czasu chyba minął, pomyślmy, albo 1.2 nawet. Wiem, że na pewno zacząłem grać w maju 2011 roku i strasznie mnie ta gra wciągnęła, zwłaszcza przez społeczność, przez twardą społeczność, jak nie wiem co, po prostu zwartą społeczność, która potrafiła zrobić z Minecrafta, z kilku klocków, kilkunastu klocków, zrobić no niesamowity symulator wszystkiego. Od roleplay, poprzez jakieś tam budowlę nie z tej ziemi, do różnych mechanizmów, nie wiem, jakieś gry, zegarki, no wszystko, po prostu wszystko. I to mną satysfakcjonowało, że po prostu w Minecrafcie można było zrobić wszystko. Jednakże jak każda gra osobiście mi, niezależnie jak ta gra jest dobra, to po roku czasu intensywnego grania gra mi się nudzi.
I jak możecie zauważyć, przez ten czas no naprawdę odpadło bardzo duża ilość społeczności Minecraft. No między innymi zobaczcie na takie największe przykłady, nie wiem, jak JJ Joker. On nie odszedł z tego powodu, że po prostu mu się, nie wiem, po prostu olał, tak, bo większość osób mówi, że on olał swój kanał. Mu po prostu się znudził Minecraft, ma do tego prawo i gdyby on to powiedział szczerze do was, że po prostu mu się Minecraft znudził, to przecież większość z was by go zagryzła chyba, że nie będzie Minecrafta. Tak naprawdę wszystkie inne serie poza Minecraftem mu się, no, nie miały takiej oglądalności jak przygody z Minecraft. To samo CTSG, jak widzicie, też zaczął drugą serię kręcić i mu się po prostu znudziło i już tego nie robił. Ja osobiście miałem podobnie, grałem w Minecraft przez rok i mi się to znudziło, a tymczasem patrzę, co tutaj się dzieje, bo nie grałem w Minecrafta od kilku miesięcy, jakieś głowy doszły, kowadło, wow, doniczka, obraz, Fajnie nawet, mogę sobie ten udekorować. Sam nie wiem, czy nie wrócę do Minecrafta, czy może jeszcze sobie wydłużyć tą przerwę, ponieważ taka przerwa kilkumiesięczna spowodowała to, że po prostu zapomniałem, jak w to się gra i tak dalej. Ale wracając do sprawy. Po prostu moim zdaniem społeczność, zwłaszcza youtuberska, powinna się kurczyć, tak teoretycznie patrząc. Tymczasem społeczność na YouTubie rośnie i to gwałtownie. Nie wiem, moim zdaniem osoby, które grają 2 lata, moment, troszeczkę ściszę muzyczkę, ponieważ chyba jest za głośno. Moim zdaniem osoby, które grają przez 2 lata i nagrywają przez 2 lata Minecrafta, nie można z góry, ale większość takich osób mogę powiedzieć, że mogą być hipokrytami. I tak naprawdę nagrywają Minecrafta tylko i wyłącznie dla pieniędzy, ponieważ no, nie ma innego celu dla nich gra z Minecrafta. Ja osobiście znam kilka osób, ponieważ ja się angażowałem dosyć w społeczność minecraftową. Przy kilku serwerach bardziej znanych lub mniej znanych pracowałem. I znam kilka youtuberów, którzy teraz mają po kilkadziesiąt tysięcy, nawet po kilkaset tysięcy widzów. Chyba jednego, chyba akurat z tym kilkaset, ale znam kilka po kilkadziesiąt tysięcy widzów.
I wiem, dlaczego oni tworzą tą, bo powiedzieli nawet wprost mi, po prostu i na jaki sposób to jest zarabianie. Tu nawet nie wchodzą w grę same reklamy. Reklamy są ok moim zdaniem, bo reklamy i tak są wszędzie, i tak wszędzie oglądacie reklamy, także te kilka sekund reklamy, nie wiem, przed filmem nie zrobi tak naprawdę nic złego, a dla twórcy, który wysila się, żeby stworzyć film, jednak to jest kilka tych eurocentów, groszy, które powodują, że ma motywację do tworzenia. Problem jest za to wtedy, kiedy taka osoba zaczyna, albo raczej na odwrót, kiedy taką osobę szukają sponsorzy. No i na przykład serwer jakiś tam poszukuje reklamy, więc zgłasza się do youtubera jakiegoś znanego, żeby ten zreklamował im serwer, nie wiem, żeby wszedł na ten serwer, nagrał jakiś film z tego serwera i tak dalej. Bo najczęściej tak jest. Oj, bym wysadził swój most. Tu nic nie ma? Nie ma. I tak najczęściej się to zaczyna, tak? Mamy tutaj jakiś tam reklama serwera, okej, spoko, zrobię. Ale później dochodzi do takich rzeczy, że posiadając kilkaset, kilkadziesiąt tysięcy subskrybentów, po prostu zgłaszają się już takie normalne firmy i mówią, że po prostu za promocję tej i tej strony dam ci tyle i tyle kasy, tylko nie mów, że to jest promocja, tylko powiedz, że po prostu o, coś sprawdzam. Przykład jest, możecie znaleźć na kanale Patryka, który zajmuje się robieniem poradników do Minecrafta i naprawdę szanuję jego poradniki, szanuję jego osobę, bo naprawdę <clears throat> te poradniki bardzo pomogły wielu osobom w Minecrafcie. Jednakże dla mnie to jest oszustwo troszeczkę w stronę widza, ponieważ on zorganizował konkurs. Powiedział, że chciałby zrobić test stron podobnych do lockers.com. Tam podał chyba w filmie kilka stron podobnych do lockersów i na końcu powiedział takie coś, że po prostu przetestujemy to na przykładzie jednej polskiej strony, wy się tam zarejestrujcie, dajcie mi kody, ja za pomocą tych kodów uzbieram największą ilość głosów, dzięki której będzie można to wymienić na iPhone'a. I wszystko polega na tym, żeby sprawdzić, czy on może, czy posiadając gigantyczną ilość głosów można wygrać coś, tak? Aktualnie chyba bodajże prowadzi i jestem tego pewien, że na bank dostanie tego iPhone'a i przeznaczy go na konkurs. Fajnie. Tylko problem jest w tym, że po prostu Jakby to powiedzieć, to jest lokowanie produktu, lokowanie strony, ponieważ moim zdaniem po prostu dostał kasę od tej strony, żeby powiedzieć ludziom, że taka strona istnieje, że jest możliwość rejestracji na takiej stronie i żeby pokazać, jeśli to dojdzie do skutku faktycznie, bo mogę się mylić, i pokazać, o, faktycznie, oni wysyłają iPhone'a, tak, da się wygrać. I to jest taka reklama i wiecie, i to jest jeszcze mówienie, że o nie, to nie jest żaden sponsorowany artykuł, nic mi kasy nie dali, po prostu chcę sprawdzić strony typu Lockers. I najbardziej mnie to zdziwiło, że jeśli typu Lockers, no to dlaczego nie przetestuję Lockersów, jakieś inne tego typu strony, na przykład przeprowadzić test 5 stron i porównać, tylko po prostu tą jedną. No dobra, ale zacząłem za dużo gadać o Patryku. Chodzi mi o to, że po prostu większość youtuberów, których oglądacie dla Minecrafta, oni już nie tworzą dla Minecrafta i nie dla was, tylko oni tworzą tylko i wyłącznie dla kasy, ponieważ to jest motywacją, a nie ludzie. Niektórzy tak, niektórzy produkują jeszcze dla ludzi, ale no niestety, tak to jest, że moim zdaniem po prostu no nie ma co się oszukiwać, tak naprawdę tutaj każdy będzie chciał jakoś wyzyskać. Tak, żeby teraz nie było, że jestem jakimś fanatykiem tym YouTube'a. Nie jestem, ponieważ osobiście uważam, że zarabianie na YouTube nie jest złą rzeczą. Złą rzeczą jest dopiero wtedy, kiedy zarabiamy na YouTube kosztem oszustwa. Kosztem oszustwa na naszym widzu, tak? Czyli mówimy mu, nie, to nie zarabiam na tym kasy, a tak naprawdę trzepię z tego taki hajs, że wiecie. To jest złe. I widzicie, na przykład, nie wiem, taki JJ Joker czy CTSG otwarcie po prostu przestali nagrywać. Gdyby na przykład oni aż tak bardzo produkowali dla kasy tego Minecrafta, to zapewne teraz by był taki spam tych wszystkich let's playów od nich z Minecrafta, że to by się w głowie nie mieściło, nie? A jednak tego nie robią. Robi to większość niestety użytkowników YouTube. No i chciałbym teraz poruszyć sprawę jeszcze nowych youtuberów, nowych Minecrafterów, czy jak to można nazwać. O fuck. Nowych Minecrafterów. Otóż większość z nich właśnie tworząc nowe konta, o kurde, lampy doszły.
Tworząc nowe konta dla YouTube'a, na YouTubie, robią tylko po to, żeby nakręcić Minecrafta, ponieważ wiedzą, że to jest czysty zysk. Tak naprawdę w większości Minecraftów lecą puste suby. Po prostu koleś widzi, o, ten kręci Minecrafta, a ja jestem fanem Minecrafta, więc muszę go subować. No i kolejną sprawą jest to, że po prostu Minecraft dociera do największej grupy docelowej, jaka jest chyba na YouTube dostępna. Ponieważ Minecrafta oglądają uczniowie szkół podstawowych, oglądają go gimnazjaliści, licealiści, na studiach też go oglądają, dorośli też go oglądają. Tak naprawdę to jest największa grupa docelowa na YouTube, jakby nie patrzeć. <clears throat> No i Minecrafta może tworzyć tak naprawdę każdy, dlatego że Minecraft to jest świat klocków. Budujemy to, co chcemy. Niestety jest to źle wykorzystywane tylko i wyłącznie dla zysku. Także ostrzegam was przed fałszywymi subskrypcjami, żebyście się nie dali naciągnąć na żadne konkursy, ponieważ to nie ma sensu. <clears throat> No i po prostu szkoda mi zwłaszcza tego YouTube'a, ponieważ na YouTube jest jeszcze większy potencjał niż sam Minecraft, a niestety wchodząc na stronę główną 90% aktywności to jest Minecraft. Teraz chciałbym jeszcze porozmawiać o społeczności, jako nie społeczności YouTube, tylko społeczności społeczności. Społeczność, mam wrażenie, że powoli jakby zamiera, chyba, ponieważ, przepraszam za krótkie cięcie, a więc tak, wracając do tego, społeczność jakby wymiera. Mam wrażenie, że po prostu ludziom zaczyna się nudzić Minecraft. Takim ludziom, którzy <laughs> na nim nie zarabiają. I to widać ewidentnie, nie wiem. Jak wejdziecie sobie na portal minecraft.pl czy minecraft.pl, to zauważycie, że od dłuższego czasu nie ma tam w większości jakichkolwiek newsów. Po prostu Minecraft znudził się bardzo dużemu gronu. O, tutaj widzę, że bardzo rzadki ten potwór i go znalazłem. Spider Jockey, czy jakoś tak.
I dla mnie kłamstwem jest to, że kolesie tworzą na przykład od 2 lat Minecrafta i nie mieli ani jednej chwili załamania jakby z tym Minecraftem i po prostu tworzą i tworzą jakby z pasją. Co chwilę potrafią znaleźć coś nowego w tym Minecrafcie. Dla mnie to jest hipokryzja. No i wracając jeszcze do spraw portalu. Strasznie głupio, że portale siadają, bo tak naprawdę pomimo tego, że coraz więcej osób rezygnuje z Minecrafta, bo już trochę czasu ma, już chyba rok minął od czasu premiery 1.0 wersji, czyli tej finalnej, to strasznie głupio, ponieważ nadal dochodzą jacyś nowi użytkownicy, no i takie portale giną, a na takich portalach jednak fajnie zawsze była jakaś informacja. No i szkoda, zauważcie, taki samolot też zrezygnował z Minecrafta, jak pisał na swoim tym, w newsie, po prostu próbował, ale już nie mógł dalej grać w Minecrafta, po prostu, no, nie ile można grać w jedną grę. Auć, jakiś bug. Ile można grać w jedną grę? Jaki czas można grać w jedną grę tak naprawdę, nie? No i naprawdę żałuję, że... Co by tu nie mówić, no. Minecraft to się równa YouTube, YouTube to się równa Minecraft. I no, tak było praktycznie od wyjścia Minecrafta i tak naprawdę powstał Minecraft dzięki społeczności YouTube. O, dźwięki. To ciekawe. I najbardziej mi właśnie żal. Ludzie tak naprawdę nic nie tracą, ale w sumie nic nie tracą na tym, że zarabiają jego twórcy, tak? Jednakże dla mnie wyzyskiwanie na ludziach to jest takie nieetyczne, kompletnie nieetyczne. Dla mnie to jest równe oszustwie, to jest to samo co oszustwo. Po prostu znam po prostu osoby i mnie się to strasznie nie podoba, kiedy widzę ewidentnie, że jest specjalnie tylko kręci pod publikę, po prostu nawet nie lubi tej gry, tylko tworzy ją dla kasy. Ajajaj, skraszowało mi Minecrafta. A więc tak naprawdę już co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Wyżaliłem się za wszystkie moje dni.
A więc tak, jeszcze takie słowo końcowe, ponieważ jak dobrze wiecie, moje audiologii wzbudzają trochę kontrowersji i dobrze w sumie, że wzbudzają, ponieważ jest o czym dyskutować. Tylko mam nadzieję, że jeżeli macie jakieś słowa krytyki wobec tego, co ja mówię, to mam nadzieję, że to będą jakoś uargumentowane słowa, a nie będą to czyste hejty. Ja odpowiadam tylko na zwykłe argumenty, a nie na jakieś hejty typu, wiecie, o, ale głupi jesteś, bo uważasz, że ten i ten youtuber tworzy tylko i wyłącznie dla kasy. Po prostu ja wyrażam swoją opinię, jest ona subiektywna. Każdy może sobie tą opinię dostosować, zobaczyć inny film na ten temat i porównać sobie opinię moją do opinii innej osoby. I dlatego ja zawsze subiektywnie mówię, a nie obiektywnie. Jakoś wolę mówić to swoimi słowami, niż porównywać moją opinię i opinię innych osób. Także jeżeli macie jakieś tam słowa krytyki, to śmiało walcie. Także śmiało walcie, tylko proszę was konstruktywnie piszcie, bo ja nienawidzę po prostu krytyki jako hejtu, bo takich tylko będę blokował. Dla mnie hejterzy tak naprawdę to jest brak kultury i pomimo tego, że my, nie wiem, zdaje się hejterowi, że ma własne zdanie, tak naprawdę nie potrafi go wyrazić inaczej niż wiązanką przekleństw. Mam nadzieję, że dotrwałeś do tego odcinka. Jeśli go przewinąłeś, jeśli oglądałeś tylko początek i koniec, mam nadzieję, że obejrzysz również środek, ponieważ na początku i na końcu nie było nic wartościowego, a w środku było wszystko, co chciałem powiedzieć. Także do zobaczenia w przyszłych audiologach w drugiej serii. To nie było jeszcze takiej drugiej serii, to był taki, nie wiem, prolog, czy jak to nazwać, nawet intra nie umieszczam, po prostu szybko umieszczę to na YouTube, gdzieś próbuję wypromować, żeby właśnie ściągnąć was, widzów. Kurczę, chyba wrócę do tego Minecrafta, ale nie będę go nagrywał. Także to był pierwszy, ostatni odcinek z Minecraft. Nie spodziewajcie się go na moim kanale. Po prostu taki nakręciłem do audiologa. Dzięki serdecznie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych audiologach, moich seriach itp. itd. Na razie!